Przedolimpijskie zgrupowania mają za sobą biatloniści i panczeniści. Za to reprezentacja w biegach narciarskich z Justyną Kowalczyk wciąż trenuje we Włoszech.
Justyna Kowalczyk do igrzysk przygotowuje się w Santa Caterina. Położone wysoko w górach włoskie ośrodki stały się ostatnio dla niej drugim domem. Przed wyjazdem do Soczi wystąpi jeszcze w pucharowych zawodach w Toblach. Wystartuje na dziesięć kilometrów techniką klasyczną, w konkurencji, która może przynieść Polce olimpijskie złoto. Zwycięstwo w Jakuszycach potwierdziło siłę Kowalczyk.
Nie potrzebowałam tak naprawdę uspokojenia, bo dobrze wiem, co, do czego jestem przygotowana, do czego nie jestem.
Wysoko w górach, w Obertilliach, zgrupowanie zakończyła kadra biatlonowa.
No mamy tutaj bardzo dobre warunki w przeciwieństwie do tego, co było u nas. Tutaj śniegu jest bardzo dużo, wręcz astronomiczne ilości, także trasy są przygotowane bardzo dobrze, strzelnica również.
W Obertilliach na ostatnie treningi wybrała też specjalistka od ski crossu, Karolina Riemen-Żerebecka. Do Soczi odleci dziesiątego lutego. jedenaście dni później czeka ją olimpijski start.
Zadowolona będę w, z miejsca w ósemce, a będę przeszczęśliwa z medalu. <laughs>
Panczenistki trenowały w Inzell, panczeniści w Berlinie. Na igrzyskach liczą na dobre starty zarówno indywidualnie, jak i drużynowo.
Jesteśmy, myślę, mocno przygotowani. Jednak jeszcze, jeszcze ta, to maksimum nie jest osiągnięte. Chcielibyśmy, żeby to było właśnie w Soczi.
Od środy Mistrzostwa Polski w sprincie, potem ślubowanie w Warszawie. Pierwsza grupa polskich sportowców odleci do Soczi pierwszego lutego. Tego samego dnia w Toblach wystartuje Justyna Kowalczyk.